Dzisiaj świętujemy w Kędzierzynie-Koźlu obchody 30-lecia, ale też rozpoczęcie nowego sezonu siatkarskiego Plus Ligi. Witamy wszystkich kibiców i przyjaciół klubu, partnerów, mieszkańców województwa, nie tylko miasta Kędzierzyna-Koźla, ale również województwa i okolicznych województw. Świętujemy 30 lat, to bardzo piękny jubileusz, pełen emocji w ostatnich latach bardzo takich dobrych, gorących emocji, bo ostatnie kilka lat to były świetne wyniki ZAKSY, sukcesy na arenie nie tylko krajowej, ale również międzynarodowej. A przed nami nowy sezon. Jesteśmy pełni optymizmu, że ten sezon będzie naprawdę świetny. Mamy świetną drużynę, mamy świetnego trenera utytułowanego, mamy w drużynie fajnego, bardzo utytułowanego również kapitana i myślę, że drużyna będzie pod dobrym okiem, pod wodzą dobrego trenera, pod dobrym okiem, tak, trenowana i te wyniki, które mieliśmy w poprzednich latach, będziemy chcieli również osiągnąć w tym sezonie.
To jest klub z wielkimi tradycjami, to jest klub, gdzie wielu reprezentantów grało i gra obecnie, bo tego też trzeba powiedzieć. Także rzeczywiście to jest kuźnia, kuźnia talentów, kuźnia reprezentantów, to jest bardzo ważne. I wielu, wielu medalistów, nie tylko naszego kraju, naszych rozgrywek ligowych, ale również europejskich pucharów i Igrzysk Olimpijskich, to też trzeba powiedzieć, Mistrzostw Europy czy Mistrzostw Świata. Także miasto z wielkimi tradycjami siatkarskimi i należy z tego powodu się bardzo mocno cieszyć, że ta siatkówka, ta przygoda z siatkówką jest dalej kontynuowana. Pamiętajmy, że na boisko się wychodzi po to, żeby wygrywać i przede wszystkim cieszyć i bawić kibiców. Jak widać przez te ostatnie, ale wszystkie lata, 30 lat, doskonale się to udawało włodarzom, doskonale się to udawało trenerom, sztabom szkoleniowym i miejmy nadzieję, że tak będzie dalej. Cieszę się, że jest taki obiekt, chociaż patrząc na inne piękne obiekty, które powstają w naszym kraju, chciałbym się, aby tutaj też w Kędzierzynie ten obiekt był lepszy, a przynajmniej chociaż żeby miał klimatyzację na najwyższym poziomie, bo rzeczywiście światła zostały wymienione, także wielkie gratulacje dla władz miasta. Natomiast patrząc przez ten pryzmat, może brakowało takich właśnie obiektów w 2000 latach, jak kiedy ja na początku 2000 lat grałem i na pewno ta mała halka miała swój urok, potrafiła przestraszyć ze drużyny przyjezdne, ale jednak chciałoby się grać troszeczkę na większym obiekcie. Między innymi dlatego też pamiętam, graliśmy europejskie puchary w Opolu. Natomiast teraz z perspektywy czasu mówię, jednak chciałoby się coś więcej, chciałoby się dalej wrócić do tej siatkówki kędzierzyńskiej, ale niestety no, zdrowie nie pozwala.
Kibicujemy Zaksie.
No tak, kibicujemy na przykład wydzierając się Zaksa. No, modlimy się też o to, żebyśmy wygrali Aczkolwiek i tak pewnie wygramy, bo my jesteśmy dobrzy. Ale no po prostu kibicujemy, jak to się kibicuje.
Zaksa!
Zaksa!
No jak ja przyszedłem tutaj, to już był nowy klub stworzony tak naprawdę przez pana Kazimierza Pietrzyka, bo on miał pomysł na ten klub 30 lat temu. Ja przyszedłem tutaj w 1999 roku, to już było zdobyte jedno Mistrzostwo Polski, dwa srebrne medale, jeżeli dobrze pamiętam. No później faktycznie przyszła moja era <laughs> i moich chłopaków przede wszystkim. I wygrywaliśmy praktycznie wszystko i w Polsce, i również byliśmy w trzech finałach rozgrywek europejskich. Dwa medale zdobyliśmy brązowe w Lidze Mistrzów i w Pucharze CEV. Także 5 lat pracy mojej tutaj, same właściwie sukcesy. W życiu bym się nie spodziewał, że trafię do takiego klubu i będziemy mieć po prostu taki zespół, który w tamtych czasach dzielił i rządził w naszym kraju i nie tylko w naszym, ale w całej Europie. I to ja to zawsze powtarzam, że to jest zasługa pana Kazimierza, bo on wpadł na ten pomysł, żeby stworzyć profesjonalny klub Mostostal Azoty Kędzierzyn. Ta nazwa się zmieniała, teraz się nazywa Zaksa, ale zawsze mówię, że trzeba pamiętać o tym, od czego to się zaczęło i kto to zbudował. Piłka to może się jeszcze uczyć od siatkówki, jak wygrywać i zdobywać medale na Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata i teraz na Igrzyskach Olimpijskich. Fakt, czekaliśmy na medal Igrzysk Olimpijskich 43 lata, ale w innych imprezach, czy to Liga Narodów, czy poprzednie, to co powiedziałem o Mistrzostwach Świata, to my po prostu jesteśmy wiodącą dyscypliną w grach zespołowych. Nikt nam nawet nie jest w stanie dorównać, a tym bardziej piłka nożna. I ja nie chwaląc się, ale faktycznie, tak jak pan powiedział, ten poziom naszej siatkówki w naszym kraju jest od iluś tam lat, 10 lat, no, dekady jest coraz wyższy, ale to się nie dzieje z przypadku. Mamy po prostu takie szkolenie, taki system szkolenia od kilkunastu lat, który po prostu coraz więcej szkoli młodych zawodników, którzy docierają do tych najlepszych zespołów, a już również do reprezentacji Polski. Tylko się uczyć na naszym przykładzie i brać wzorce, a my sobie damy radę. Na Igrzyskach Olimpijskich było, jeżeli dobrze liczę, 11 zawodników, którzy grali w Zaksie albo grają w Zaksie. Ja sobie nie przypominam takiej sytuacji, a już trochę żyję na tym świecie i tych imprez obserwowałem wiele, żeby z jednego klubu, oczywiście oni grali w różnym okresie czasu, Trzy razy zdobyć Mistrzostwo Europy klubowe, wygrać Ligę Mistrzów. Życzę oczywiście wszystkim, życzę Zaksie, żeby zdobyła jeszcze czwarte, życzę innym klubom, żeby zdobyły chociaż raz. Już się niektórzy przekonali, że to nie jest takie łatwe. I dlatego szacunek i trzeba robić wszystko, żeby ten klub pomimo problemów, jakie są, zresztą nie tylko u nas są problemy, ale są, żeby zrobić wszystko, bo to jest najlepszy klub w grach zespołowych w historii całego sportu, to nie tylko siatkówki. Nikt nigdy, może tylko mój Płomień Milowice w latach 70., w którym miałem przyjemność i który tak naprawdę współtworzyłem i wygraliśmy Puchar Europy i też kilka medali Mistrzostw Polski, może dorównać do tego, co Zaksa zrobił. Okazuje się, że w małej miejscowości, jeżeli są ludzie, którzy mają pomysł, są zaangażowani, mają pasję, potrafią stworzyć naprawdę potentata, bo to jest potentat. Ja to w jakimś wywiadzie powiedziałem, że to jest polska Barcelona. Może przesadziłem, ale wydaje mi się, że nie. Mamy nowe rozdanie, mamy nowy zespół, jest kilku młodych, 5 czy 6 młodych chłopaków, którzy tak naprawdę zaczynają swoją karierę, chociaż gdzieś grali już w innych klubach i mają wzorce przede wszystkim, mają trenera mistrza olimpijskiego, mają medalistów olimpijskich, srebrnych, dwóch Amerykaninów, brązowych medalistów olimpijskich, mają naprawdę od kogo się uczyć i patrzeć na to, jak ci ludzie się zachowują na boisku, poza boiskiem. I ja jestem przekonany, tak powiedziałem, nowe rozdanie, nie będzie to łatwy sezon, zdajemy sobie z tego sprawę, ale myślę, że sobie damy radę i będziemy myśleć, co dalej, jaka będzie przyszłość klubu i tego środowiska, bo tu też muszę podkreślić, że bardzo, bardzo ważną rolę całe środowisko kędzierzyńsko-kozielskie, a kiedy za moich czasów wygraliśmy Ligę Mistrzów w Opolu przez 4 lata, także wtedy to był klub całej Opolszczyzny.